Natalia Barańska, witam Państwa w studio Polskiej Telewizji Regionalnej i zapraszam na informacje magazynu miejskiego.
Uroczystości osiemdziesiątej drugiej rocznicy powstania Polskiego Państwa Podziemnego rozpoczęły się mszą świętą w intencji ojczyzny w kościele pod wezwaniem świętej Jadwigi. Po nabożeństwie zebrani odśpiewali hymn państwowy. Zgromadzonych na uroczystości przed budynkiem Miejskiego Zarządu Oświaty przywitał burmistrz Dębicy Mariusz Szewczyk.
Ważne jest, żeby przekazywać tą właśnie wiedzę o naszych bohaterach, którzy walczyli o wolność naszej ojczyzny. Teraz możemy właśnie w wolnym kraju żyć i dlatego bardzo ważne jest to, żeby wspólnie z wszystkimi mieszkańcami, od najmłodszych do tych starszych, świętować właśnie takie rocznice.
W uroczystościach wzięli udział parlamentarzyści, radni Sejmiku Podkarpackiego i samorządowcy.
Mamy tutaj e, dzisiaj uroczystość upamiętnienia bohaterów Państwa Podziemnego, między innymi porucznika Piotra Klamuta. Dzięki takim ludziom zachowała się wolność, no i tradycje Armii Krajowej. Nie bez powodu nasza Wojska Obrony Terytorialnej mają imię Armii Krajowej. Dębica i ziemia dębicka szczególnie upamiętnia bohaterów Armii Krajowej, choćby ze względu na bitwę na Kałużówce.
Jesteśmy spadkobiercami tych, którzy zachowali dla nas to, co najważniejsze, wolność. I dzisiaj to nie tylko z obowiązku, ale również z wielkiej odpowiedzialności i przyjemności być dzisiaj tutaj wśród tak bardzo wielu młodych i zacnych wiekiem ludzi.
I Polskie Państwo Podziemne, i Polska Armia Krajowa, która walczyła na wszystkich frontach światowych, później została porzucona i była mordowana przez komunistów i Sowietów w polskich niestety piwnicach polskich, polskich instytucji. Ale oczywiście to jest ten, ten smutny element tej historii, natomiast ten wspaniały to jest właśnie taki, że to Polska posiadała struktury państwowe, mimo że znajdowała się w całości pod okupacją i sowiecką, i niemiecką, później już tylko niemiecką, a później przez znowu kilkadziesiąt lat znowu sowiecką.
Wiceburmistrz Maciej Małosięć, a zarazem prezes Światowego Związku Żołnierzy Armii Krajowej Środowiska piątego Pułku Strzelców Konnych, przypomniał, dlaczego uroczystości rocznicowe Polskiego Państwa Podziemnego odbywają się pod budynkiem byłego gimnazjum numer jeden.
siedemdziesiątą piątą rocznicę utworzenia Polskiego Państwa Podziemnego tutaj na budynku ówczesnego Miejskiego Gimnazjum numer jeden w Dębicy odsłonięta i poświęcona została tablica W hołdzie bohaterom i twórcom Polskiego Państwa Podziemnego. Miejsce nieprzypadkowe. Absolwenci szkoły powszechnej przedwojennej e, tworzyli struktury placówki Dębica Armii Krajowej. To z Pałacu Raczyńskich, gdzie w czasie okupacji mieściło się więzienie, kilkakrotnie w czasie okupacji żołnierze Armii Krajowej odbijali więzionych tam Polaków, także działaczy ruchu oporu. To z kamienicy państwa Pytlów przy ulicy Świętej Jadwigi trzy wychodziły różnego rodzaju akcje sabotażowo-dywersyjne. Tam schronienie znajdowali żołnierze dywersji Armii Krajowej. To ksiądz proboszcz Władysław Kopernicki, proboszcz parafii Świętej Jadwigi, organizował w kościele spotkania kapelanów Armii Krajowej, więc to miejsce, najstarsza część naszego miasta, no, to jest miejsce, w którym każdego roku oddajemy hołd właśnie bohaterom Polskiego Państwa Podziemnego.
Jednym z głównych punktów obchodów rocznicowych było złożenie kwiatów pod tablicą Polskiego Państwa Podziemnego przez delegacje środowisk kombatanckich oraz samorządowców. Na zakończenie uroczystości odbył się krótki koncert utworów patriotycznych w wykonaniu Miejskiej Orkiestry Dętej pod batutą Stanisława Świerka. Dzień Polskiego Państwa Podziemnego obchodzony jest od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku jako święto państwowe. Data wiąże się z powołaniem dwudziestego siódmego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku Służby Zwycięstwu Polski. Niedawno obchodziliśmy Międzynarodowy Dzień Głuchych. Jak jest z niedosłuchem w naszym regionie? Jakie objawy powinny nas zaniepokoić? Zapytaliśmy Martę Ulman, specjalistę do spraw pacjenta w firmie Słuchmet.
Pierwszym objawem niedosłuchu, jaki może wystąpić, zazwyczaj zauważają to ludzie, znaczy bliscy, rodzina, są to poprosze-, proszenia o powtórzenia w rozmowie. Najczęściej się to dzieje, kiedy jest kilka osób i dochodzą jeszcze jakieś dodatkowe hałasy. Drugim objawem, który możemy zauważyć u osoby niedosłyszącej, jest podgłaszanie telewizora na przykład. Ale tak samo takie rezygnowanie z różnych wizyt rodzinnych, z rozmowy, z dyskusji. Nagle osoba, która ma niedosłuch, może stawać się taka bardziej apatyczna.
Niedosłuch dotyczy nie tylko osób starszych po sześćdziesiątym piątym roku życia. W wyniku uszkodzenia komórek słuchowych problem istnieje także wśród ludzi młodych, którzy żyją i pracują w hałasie.
Jest to ubytek, który charakteryzuje się tylko na wysokich tonach, więc osoba, która cierpi na taki ubytek, nie ma problemów z porozumiewaniem się. Natomiast już wtedy należy zwrócić na to uwagę, dlatego że oprócz tego, że zaburza to średnią, jaka jest wyciągania, wyciągana do standardów pracy, Też obniża tą średnią, co jest niekorzystne dla osoby młodej, przed którą jeszcze jest wiele lat pracy, to już należy w niektórych przypadkach rehabilitować ten słuch.
Marta Ulman podkreśla, że aparaty słuchowe pełnią też rolę rehabilitacyjną.
W momencie, gdy mamy niedosłuch, nawet lekki, tak jak wcześniej mówiłam, niektóre sygnały nie docierają do mózgu i są do, zapominane. Dzieje się to w wyniku wymarcia komórek słuchowych, które dostarczają te dźwięki do dalszej części naszego ucha, a w konsekwencji do mózgu. Jeżeli komórki słuchowe są wymarłe i nie są w stanie dostarczyć tych sygnałów do mózgu, odpowiedzialnych często za brzmienie liter naszego polskiego alfabetu, a także też innego, robią to w takim razie aparaty słuchowe. Trzeba też mieć na uwadze, że aparat słuchowy jest to proteza, więc trzeba to nosić minimum sześć godzin dziennie, żeby rehabilitacja miała sens. Jeżeli osoba chce, nie, nie odczuwa jakichś specjalnych problemów ze słuchem, ale chce rehabilitować słuch i uniknąć większej, większej utraty pamięci słuchowej w przyszłości, co się wiąże z dłuższą i cięż, uciążliwą rehabilitacją dla pacjenta, to może założyć aparat słuchowy nawet przy lekkim ubytku.
Badania audiologiczne w kabinie zaleca się także małym dzieciom.
Ważne, aby było to dziecko, które jest w stanie z nami współpracować. Badania dla dzieci zaleca się mniej więcej od około czwartego, piątego roku życia, jeżeli jest to dziecko, które już, tak jak wspomniałam, nawiązuje kontakt i jest w stanie określić, czy słyszy i odbiera dźwięk, czy też nie.
Dorota Pawluk, protetyk słuchu, podkreśla, że w wypadku podejrzenia wad wrodzonych badania wykonywane są nie tylko w kabinie ciszy.
Tutaj już dalsze postępowania ustala lekarz laryngolog i określa na podstawie szeregu badań. Nie jest to wtedy wykonywane tylko badanie audiologiczne w kabinie, natomiast są to już typowe badania przeznaczone dla dzieci i do diagnozy słuchu. Określa, czy jest to badanie, czy jest to wynik, który można leczyć, czy też taki pacjent zostaje zaprotezowany u nas, zakwalifikowany do noszenia aparatów słuchowych.
Zdolność słyszenia pomaga nam w zdobywaniu wiedzy, staraniu się o pracę czy rozwijaniu przyjaźni, dlatego warto dbać o słuch i nie narażać się na przebywanie w hałaśliwym środowisku oraz częstsze słuchanie głośnej muzyki. Po dwuipółletniej przerwie spowodowanej pandemią na dębickich obiektach sportowych odbędą się ogólnopolskie Mistrzostwa Lekarzy w Pływaniu. To już szesnaste mistrzostwa w Dębicy, które organizuje lekarz medycyny Janusz Bieniasz. Rozpoczną się w czwartek siódmego października i potrwają do soboty. Tradycyjnie odbędą się w czterech sesjach.
Czwartek od godziny piętnastej pierwsza sesja popołudniowa, w piątek dwie sesje Od godziny dziesiątej i później od piętnastej i w sobotę tradycyjny już memoriał imienia doktora Krzysztofa Kaźmierczaka i ten memoriał jest od godziny dziewiątej mniej więcej do dwunastej.
Uczestnicy zawodów nie tylko będą rywalizować na basenie, ale wezmą udział w konferencjach naukowo-szkoleniowych.
Przede wszystkim z tematem medycyny sportowej i te konferencje będą odbywać się w hotelu Gold w czwartek i w piątek od godziny osiemnastej. Mamy wspaniałych wykładowców i, i pan profesor Andrzej Maciejczak, znany neurochirurg, będzie mówił bardzo ciekawie o chorobie zwyrodnieniowej kręgosłupa szyjnego, diagnostyce, leczeniu. Także wykładowcy z Olimp Labs, złotego sponsora mistrzostw i konferencji, będą mówić o suplementacji w sporcie, w pływaniu.
Uroczyste otwarcie mistrzostw odbędzie się w piątek ósmego października o godzinie dziesiątej, a zakończenie z rozdaniem pucharów i dyplomów w sobotę o dwudziestej.
To wszystkie informacje przygotowane w naszym serwisie. Ja się z Państwem żegnam i zapraszam na kolejny magazyn miejski.